Hej Klej, a w dzisiejszym odcinku będziemy reagować na mój film prawie sprzed roku. Dobra, dobra, próba mikrofonu. Halo, halo. Dobra, już się nagrywa. Dobrze, tak już jesteśmy na YouTubie i odpalamy. Link do tego filmu macie w opisie.
Dzień dobry. Nie, nie, nie takie przywitanie. Hej, i z tej strony wasz ulubiony cheater, znaczy youtuber.
<laughs> To było dobre.
I dzisiaj będzie poradnik, jak przejść Minecrafta. Oczywiście bez cheatowania. Dobrze, także teraz tworzymy nowy świat i trzeba go tak nazwać. Inaczej to wam się nie uda i trzeba to zrobić, co tam pisze w nazwie świata, inaczej nic się wam nie uda.
Ej, w ogóle pewnie większość widzów o tym nie wie, ale mój kanał kiedyś się nazywał Misterio.
I teraz jest wczytywanie świata. I raczej to mogę przeciąć. Dobra, jak już jesteśmy, to teraz trzeba ściąć drzewo. Najlepiej ten pień z
XD i te szelesty w tle.
Ściąć drzewo. Najlepiej ten pień z dołu. Jak go już wykopiemy, to za wami powinno się nieskończoność drewna lecieć. Teraz go sobie pozbieramy trochę, oczywiście w przyspieszonym tempie.
Tutaj w tle w ogóle widać dirta, po którym szedł redstone.
Dobra, już pozbierane. Teraz z tego trzeba zrobić deski i później z tego będziemy robić crafting. I w ogóle fajna muzyczka leci w tle. Podgłośnię wam, żebyście lepiej słyszeli, bo jest fajna. Dobra, już zrobiłem. Nie wiem, czemu tyle patyków, ale wywalę to.
Dobra, przewińmy trochę do ciekawszego momentu.
Dobra, olewamy tego szkieleta, idziemy kopać węgiel. Bo to miał być poradnik, więc musimy wykopać węgiel i powinno nam się pojawić takie pomieszczenie o tutaj z takimi fajnymi ścianami
Jak coś, to ja w ogóle sam robiłem te wszystkie pomieszczenia, które są w tym odcinku.
i pochodniami. Tam powinna być skrzynka z łopatą. I tą łopatą musimy wykopać ten dirt i wtedy tak, ten dirt i
Czy tam w tle leci reklama Biedronki?
wtedy tutaj powinno nam się pojawić przejście, do którego musimy wejść i będziemy mieli tam żelazny set i kilof. Możecie mi podziękować.
Dobra, teraz lecimy z cave'a i muszę stąd najpierw wypłynąć. Znowu omijamy tego szkieleta.
Te bajorko, co tutaj w ogóle jest, to ja też je sam na potrzeby odcinka wybudowałem.
On nam przecież nic nie zrobi, mamy żelazną zbroję. I teraz lecimy do drugiego cave'a i będziemy tam szukać diaksów. I tutaj jest ten cave. O, i mamy diaksy. Jaki to przypadek. I musimy wykopać ten diaks. I z nieba nam nagle muszą zacząć lecieć diaksy.
Pamiętam, że jak to budowałem, to miałem z tego bekę.
Jeśli wam nie zaczną lecieć, to znaczy, że popełniliście wielki błąd, czyli nie zasubskrybowaliście kanału.
To też było dobre.
I teraz musi się nam wysunąć crafting i wtedy sobie skraftujemy. Znaczy teraz. Dobra, i teraz musimy znaleźć źródełko z lawą, ponieważ musimy zrobić portal. Jak już znaleźliśmy źródełko z lawą, to musimy do niego wskoczyć, dokładnie w tym miejscu. No dobra, skakuj. Skakuj.
Pamiętam, że wtedy montowałem tak filmy, że najpierw nagrywałem rozgrywkę, a później dopiero dogrywałem do tego głos i przez to były lekkie czasem komplikacje.
O nie, chyba nie w tym miejscu wskoczyłem. Dobra, to było genialne, przyznajcie. Długo się naszukałem tego klipu.
Ale jakiego klipu? Poczekajcie. A, że tego klipu.
Ale zrobiłem to i to było fajne. Jeśli oglądacie Screamiego, no to wiecie. Dobra, ale no wskoczyłem i tam musiał być portal i tam się wtedy przytypaliśmy i teraz musimy dokładnie w tym miejscu wykopać to i tam musi być taka rzecz, jaką zaraz pokażę, czyli taka. I
Ale przyznajcie, że mój montaż zmienił się diametralnie.
Tak, i tutaj są kolejne nudne momenty, to też wszystko tam przewijmy. I wkładam ostatnie oko i lecimy do endu. Jak już jesteśmy na górze w endzie, jest smok, to powinniśmy mieć na wszystkich wieżach już zniszczone kryształy. Jeśli nie macie, to pewnie przez to, że nie subskrybujecie mojego kanału. Więc szybko zasubskrybujcie, to będziecie mieli już zawsze zniszczone kryształy, kiedy wejdziecie do endu. No i teraz pokonujemy tego smoka.
To wcale nie jest tak, że ja przed chwilą zginąłem, to wcale nie tak. No i to jest już koniec tego odcinka. No i pa!